Hej kochani, dzisiaj zrobimy sobie wyniki rozdania z mojego konkursu na 300 subskrypcji, bo tak jak mówiłam, konkurs trwał do piątku, a dzisiaj wyniki. I oprócz tego jeszcze premierę zdrapki pełny portfel. Także do zdrapeczki przejdziemy za chwilę po losowaniu. Także, tak jak mówiłam, losujemy sobie internetowo. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. I lecimy. Wklejamy link i ładujemy komentarze. Ok. Także co, kochani? Patrzę, czy wszystko widać. Wszystko widać, także przechodzimy do losowania zwycięzcy. Justyna Biesiada. Zobaczymy, czy Justynka mnie subskrybuje, bo taki był główny warunek konkursu. Tak, Justynka mnie subskrybuje, także bardzo Ci gratuluję. A teraz, kochani, zaraz widzimy się na moim biureczku i będziemy drapać pełny portfel. Dobrze, kochani, także jak widzicie, zdrapeczka pełny portfel już czeka na drapanie, a przy niej drapak mejkapowski w pełnej gotowości. Ale zanim przejdziemy do drapania, jeszcze krótka informacja do Justynki. Justynko, napisz mi na dole w komentarzu swojego maila. Mój będzie w opisie do tego filmiku, tak żebym wiedziała, że jak napiszesz mi wiadomość ze swoim adresem do wysyłki nagrody, żebym mogła zweryfikować, że to jest Twój poprawny mail, no bo po prostu no różnie bywa, a chcę uniknąć jakiejś nieprzyjemnej sytuacji, żeby ktoś się za Ciebie podał, no bo to wiadomo, różnie bywa. Także jeśli kwestię konkursu mamy już za sobą, bardzo Ci, kochana, gratuluję, mam nadzieję, że prezenty, które Ci wyślę, bardzo Ci się spodobają. A teraz przejdziemy do pełnego portfela. Ja jeszcze do tej zdrapki nawet nie zaglądałam, także otwieramy ten portfel. Mniej więcej już z zasadami tej gry się zapoznałam. Także tutaj, wiadomo, muszę znaleźć swoją liczbę i koronę. Tutaj dwa takie same symbole, a tutaj trzy takie same kwoty. Także co? Przechodzimy. Moja zdrapka ma numer 19. Także zobaczymy, co tutaj będzie. Kupiłam jedną zdrapkę na 4 miliony, także już nie jedna na milion, <laughs> a jedna na 4 miliony. Ok, także drapiemy. Wygrywające liczby. 2, 10, 33, 21.
Ok, mamy 4 liczby i szukamy. 32, zaczynamy klasycznie obokiem. 1, kolejny obok. 26, 13, też nie ma. 20, też obok. 28, 2, czyli mamy, kochani, już wygraną w zdrapce pełny portfel. Także już na pewno mamy zwrocik, więc premiera już na pewno będę miała nie na minusie. Lecimy dalej, może jeszcze coś mi tutaj wpadnie. 22, 3 obok, 9 obok, 17 nie ma, piątka nie ma, 27 obok, 35 obok, 16, siódemki też nie mamy, 29 nie ma, szósteczka, 14 i 11 obok. Także co, kochani, od razu zobaczymy, co kryje się pod dwójką. 30 zł. Także już śmiało mogę powiedzieć, że premierę mam na 0, ale czekają jeszcze tutaj na mnie dwie gry. Także trzymajcie za mnie bardzo mocno kciuki. Może się uda. I kochani, jeszcze zanim zaczniemy, pamiętajcie o tym, że na 500 subskrypcji kolejne rozdanie. Także jeśli lubicie zdrapki i makijaże, to subskrybujcie mój kanał. Koniczyna i pierścionek. Co to jest? Pierścionek i walizka. Pierścionek, same pierścionki i diament. Sztabka i pierścionek, same pierścionki, a ja dzisiaj swojego pierścionka nie założyłam. Walizka i koniczynka. Moneta i sztabka. Koniczynka i klucz. Banknoty i monety. Moneta. Dobra, czyli tą grę mamy pustą, ale zostaje nam jeszcze gra trzecia, w której muszę znaleźć trzy takie same kwoty.
5 tysięcy, 50 tysięcy, 500 złotych, 2 miliony. <laughs> Jak się widzi taką kwotę, to aż się robi ciepło, zwłaszcza że widzę te 2 miliony drugi raz. <laughs> 500 złotych drugi raz. Czy ta zdrapka to chce mi naprawdę, żeby mi ciśnienie skoczyło dzisiaj? 50 tysięcy. Się widzi tyle zer. No po prostu ta linia to już troluje na maksa. Wszystkie kwoty są podwójnie. No ale tu 60 zł, 150 zł, 30 zł i 100 zł. Także żadna kwota mi się nie powtórzyła, chociaż zaraz zobaczę, bo tych zer tutaj tyle. 5000 dwa razy, 50 tysięcy też dwa razy, 500 zł dwa razy, 2 miliony też dwa razy. Także po prostu tylko ta zdrapka mi chciała podnieść ciśnienie dzisiaj. <laughs> Także kochani, no w każdym razie nie jest źle. Podrapałam sobie i zwrocik jest 30 zł, czyli tak naprawdę draping, że tak powiem, za darmo. Także nie jest źle. Lepiej tak, niż miałabym na tym stracić. Także kochani, no myślę, że to już by był koniec odcinka. Bardzo Ci jeszcze, Justynko, gratuluję, także czekam na Twoje zgłoszenie do mnie na maila i pamiętaj też w komentarzu zostawić tam ten znak, o który Cię prosiłam. Także kochani, dajcie mi też koniecznie znać, jak Wam poszło drapanie tej zdrapki, bo ja jestem naprawdę bardzo ciekawa, jak Wam to drapanie poszło. No a teraz, kochani, życzę Wam bardzo miłego dnia i do następnego odcinka. Pa, pa!